Bóg, honor i ojczyzna, tego będziemy bronić do naszej śmierci.
Wypełniałem swój obowiązek tylko, ja żadnym bohaterem się nie czuję. Nie wolno się poddawać.
My żeśmy nie uznawali tego rządu, który przyszedł z Armią Czerwoną. My żeśmy to traktowali jako wojnę.
Najważniejszą wartością jest ojczyzna. Dla niej warto poświęcić życie.